Why don't we say that it's too late
Cześć! Witam Was, kochani, ponownie na moim kanale. Witam Was w filmie już świątecznym.
when I blame you for the things that weigh me down?
Kochani, wczoraj była Wigilia. Ja dzisiaj nagrywam ten film w pierwszy dzień świąt. Nagrywam, gdyż będę się szykować. Jak widzicie, włosy mam jeszcze nieułożone, makijaż mam już wykonany. Ja mam nadzieję, że Wy, kochani, te święta spędzacie bardzo rodzinnie, że udało Wam się spotkać z Waszymi najbliższymi, że Wigilia była naprawdę typowo rodzinna. My Wigilię, kochani, spędziliśmy razem z moim synem i z jego narzeczoną, więc było bardzo sympatycznie. I dziś mamy pierwszy dzień świąt. Dla Was ten film już pójdzie w drugi dzień świąt. Jak widzicie, jeszcze włosy mam nieułożone, bo chcę przetestować pewną rzecz, którą dostałam od mojego męża pod choinkę. Mój mąż, kochani, mnie słucha, tak, słucha mnie bardzo dobrze, bo y, ostatnio mu narzekałam, że ym, moja suszarko-lokówka coś już zaczyna szwankować, nie chce się kręcić e, i przeglądałam ostatnio na moim telefonie różne suszarki, przeglądałam na YouTubie różne filmy i mój mąż podpatrzył, co ja tam patrzę i zakupił mi tą suszarko-lokówkę, którą ja oglądałam, i jest to suszarko-lokówka z Revlon. E, powiem Wam, że jestem sama ciekawa, jak ona działa, co ona zrobi, jak ona ułoży moje włosy, więc kochani, jeśli macie ochotę obejrzeć taki film, to zapraszam Was do dalszego oglądania. Jak widzicie, kochani, le- lekko mi włosy podeschły, bo się wcześniej kąpałam, ale jeszcze jakby ktoś pytał o makijaż, to makijaż wykonałam paletką z Glam Shop Neutralna i paletką z Essence Salut Paris. Także mój makijaż tak oto się prezentuje. My właśnie spodziewamy się gości, więc pomyślałam, że e, zrobię sobie jakiś taki ładniejszy makijaż i ułożę sobie włosy. I już otworzyłam moją suszarkę, więc suszarka tak wygląda, e, więc oczywiście nałożę swój płyn, takie mleczko ochronne, które chroni nam włosy przed ciepłem. Gdzieś taką ilość nałożę na całe włosy. Ja się niedawno kąpałam, więc moje włosy są jeszcze lekko wilgotne i pomyślałam, że akurat będzie to dobry moment, żeby sobie tą suszarko-lokówkę przetestować. Powiem Wam, że ym, ja chciałam coś takiego, ja chciałam dokładnie tą y, suszarkę i no fajnie, fajnie, że mój mąż mnie słucha, co ja do niego mówię. Dobra, włosy mamy już y, ochronione. Ja sobie teraz tylko troszeczkę rozczeszę.
I będę je kręcić, układać warstwowo. Więc tu mam przygotowaną swoją klamerkę i rura. Biorę pierwszą warstwę, odłożę szczotkę. Nie mam lustra, lustro mam tutaj z boku, ale będę musiała patrzeć w podgląd. I jest głośna. I kochani, tutaj jest, jak możecie zauważyć, mam nadzieję, że złapie mi to kamera, zoomuje, zimne powietrze, powietrze lżejsze, takie mniej puszcza powietrze suszarka i ciepłe powietrze mocniejsze. Ja spróbuję sobie zrobić na tym lżejszym, więc wezmę sobie swoje włosy. Fajnie się trzymam. Powiem Wam, że tu jest fajnie wyprofilowana do trzymania włosów. No to co? Kochani, zaczynamy.
The silence on every empty street when family
No, fajnie.
always miss you so. I know that it's Christmas time.
Jak widzicie, bardzo fajnie je układa i można ją spokojnie sobie w koło kręcić, więc robimy drugą stronę.
Smile upon your face, only you I'm longing for. I feel that it's Christmas time again. I'm missing all these little things that we used to do. Everything was so much better.
Powiem Wam, że naprawdę są włosy bardzo mięciutkie po niej. Nie są takie suche. Dobra, robimy drugą warstwę. Włosy łapię ciut wyżej. Te skręcam sobie i spinam klamrą. I łapiemy drugą stronę.
I couldn't make you stay. You walked away that December day. If only I could turn back
Widzicie? Bardzo fajnie się one pod spód układają i naprawdę są takie mięciusieńkie. Dobra, druga strona.
things that we used to do. Everything was so much better back then, yeah. When we wished upon a star and our dreams came True. How I wish you were here when it's Christmas time again.
I wiecie co? Fajne w niej jest to, że jak łapiecie, kręcąc sobie na suszarce tej włosy, łapiecie za to, ta część w ogóle nie jest gorąca. Tutaj czuć już ciepło, ale za tą część jak łapiecie, nie parzy Was w ręce, więc super. Zobaczcie, jak tutaj już mam dolną część włosów fajnie ułożoną. One nawet jak dotykam, są jak od fryzjera. Dobra, lecimy z następną warstwą.
Yeah, yeah. Please jingle with me, baby. I wanna get to know you better. Mm. Please jingle with me, darling. How much fun it's gonna be together.
No, powiem Wam, super. Bardzo fajnie to wygląda. Widzicie tutaj, a jak tu jest ładnie wygładzone. Dobra, druga strona.
'Cause I've got my love to keep me warm. Uh, and what do I care how much it may storm?
I włączyłam sobie teraz na dwójkę, więc jest bardziej y, ciepłe powietrzne, mo- powietrze mocniejsze, ale nie jest parzące, więc super.
Time is pulling us closer to each other. Winter weather, now we can get together. Oh, Christmas time is pulling me closer to your heart.
Bardzo szybko układa włosy. Została mi jeszcze jedna warstwa, czyli moja grzywka i część bocznych włosów, ale powiem Wam, że naprawdę są bardzo jedwabiste, mięciuśkie w dotyku. No, super sprawa. Dobra, ostatnia warstwa, kochani. I zobaczymy, jak pójdzie nam z grzywką.
How much fun it's gonna be together. Mm, why do I care how much it may snow? 'Cause I got my love to keep me warm.
Widzicie, bardzo szybko ułożyła mi tutaj ten bok. Naprawdę świetna.
Got my love to keep me warm. Winter weather, I love closer to each other. Winter weather, Now we can get together.
Powiem Wam, że w ogóle, ale to w ogóle ona nie plącze włosów, w ogóle ich nie szarpie, nie ciągnie. Yy, ona tutaj ma pomiędzy yy, tymi, pomiędzy tymi plastikowymi yy, wypustkami ma również takie, yy, jak szczotka, jak, jak szczotka ma takie włoski, więc super. No to teraz spróbujemy sobie grzywkę zrobić bardziej do przodu, żeby mi się ona bardziej tutaj wywinęła, więc wywiniemy ją pod spód i sprawdzimy, jak ona sobie z moją grzywką pod spód poradzi. Ale czuję, że moje włosy są naprawdę bardzo mięciutkie. I zobaczcie, grzyweczka również ładnie się ułożyła. Ja ją sobie jeszcze troszeczkę, czuję, że mam tutaj bardzo dużo baby hair, coś mi włosy zaczęły rosnąć, ale ja sobie grzywkę jeszcze wyciągnę bardziej do góry.
Here we are, a cold December night, snowflakes fall, wonderful, magical. It's that time when everybody smiles.
I kochani, włosy mam ułożone. Nie no, powiem Wam, że suszarko-lokówka jest świetna. Zajęło mi to, jak patrzę na czas, trzynaście minut i włosy są miękkie, bardzo delikatne, takie aż sypkie i bardzo ładnie się tutaj układają. Powiem Wam, że czuję się, jakbym naprawdę wyszła od, fryzy-, od fryzjera. Na pewno zasługą jest ym, również ten produkt, który ostatnio y, mi poleciła moja fryzjerka, jak farbowałam włosy, ale ta suszarko-lokówka naprawdę robi cuda. Ja miałam wcześniej suszarko-lokówkę, może zaraz Wam ją pokażę, o której suszarco, suszarko-lokówce mówię, która mi się już zaczęła troszeczkę psuć. I kochani, moja wcześniejsza suszarko-lokówka to jest ta z Babyliss, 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 tak. I ona, jak ją włączycie, kręci się w jedną stronę lub kręci się w drugą.
Ale powiem Wam, że te kręcenie już w niej jest coraz słabsze. Nie wiem, czy tutaj się po prostu w ten metal, bo tu jest taki metal, ten biały, czy tu się w nią pozakręcały moje włosy. Tu jest oczywiście ym, szczotka, normalna szczotka, taka jak wiecie, macie do układania włosów. Tutaj w tej suszarkolokówce jednak są wypustki plastikowe i dopiero tutaj są szczotkowe, więc no ta jest ym, dużo grubsza, dużo szersza, ale ona sama się nie kręci, ta znowuż się kręci, ale powiem Wam, że o wiele łatwiej było mi ułożyć tą suszarko-lokówką włosy, gdyż ym, normalnie sobie, jak widzieliście, ją naciągałam i te włosy są takie fajnie lejące. Tamta suszarko-lokówka, ta moja stara, często potrafiła mnie troszeczkę przyparzyć, gdyż tutaj ten biały metal, no niestety nieraz jak sobie dotknęłam tutaj policzka, to potrafił mnie przyparzyć, bo on się bardzo, ale to bardzo nagrzewał i tutaj nie można dotykać za bardzo tego plastiku, bo on się również nagrzewa. No jest fajna, ale już niestety ma swoje lata, już mi dobrze podziałała, długo podziałała, więc bardzo cieszę się, że mąż zakupił mi tą oto nową suszarko-lokówkę, z której naprawdę jestem bardzo zadowolona. Zobaczcie, włosy w chwilę ułożone, ładnie się fryzurka układa, są fajnie lejące, podwinięte. No akurat do takich moich włosów, do takiej fryzurki, jaką ja mam, ta suszarko-lokówka naprawdę jest świetna. Także kochane, jakbyście się zastanawiały i miałybyście em, zamiar kupić sobie jakąś suszarko-lokówkę i się zastanawiacie jaką, polecam Wam ten, tą suszarkę z Revlon. Jest to moje pierwsze wrażenie, ale widzicie, jaka jestem przeszczęśliwa, że te włosy mi się tak fajnie i szybko ułożyły. Także kochani, ja dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Idę się zaraz szykować dalej, przebieram się, no i czekam na moich gości. A Wy, kochani, wypoczywajcie, przed Wami jeszcze niedziela, więc macie jeszcze jeden dzień odpoczynku po świątecznych wyżerkach. Ja, kochani, będę z Wami się żegnać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną. Ściskam Was mocno. Trzymajcie się cieplutko. My widzimy się, skarby, już w następnym filmie. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?